Cześć, z tej strony VIP, a to jest 33. odcinek z serii Hashtag SokółOdNowa i dzisiaj po meczu, no w zasadzie po dwóch meczach sparingowych. Najpierw omówię mecz z GKS-em Stawiguda, a później z Warmią Olsztyn. I tak, jeżeli chodzi o ten odcinek, no to tak, no miałem go nagrać wcześniej, to zdecydowanie, jednak no gdzieś takie no różne sprawy, no w szczególności między innymi to, że mi się nie chciało, ale też takie sprawy, że no po prostu no gdzieś nauka oczywiście, niestety no wiadomo, że no jeszcze oczywiście siedzę w domu, jednak no uczę się no gdzieś przez no po prostu internet, gdzie też jakby musiałem zaliczać po prostu no jak na razie jedną rzecz po prostu i tak no w poniedziałek, jeżeli chodzi o mnie, bo mówiłem o tym, że miałem operację w styczniu, to w poniedziałek będę miał wizytę kontrolną właśnie, co i jak wszystko się dowiem, co dalej. Właściwie jeżeli chodzi o mnie, czy będę mógł normalnie chodzić, czy jeszcze przez tydzień przy kulach po prostu. Bo tak no to też wiadomo, że no po tej operacji, po której jestem, czyli po osteotomii i kolana, no to no dosyć no długo się wraca po prostu, gdzie też czytałem, pamiętam, że pierwsza taka rehabilitacja, no to trwa 3 miesiące, a ogólnie taki powrót ogólnie do takiej sprawności po prostu, że mógłbym coś, nie wiem, uprawiać, jakiś sport, to blisko rok jakoś, no to też no ciężko, gdzie też właśnie przez 6 tygodni i no, od 6 do 8 tygodni coś takiego, no to muszę po prostu odciążać lewą nogę, więc no akurat w tym tygodniu był piąty tydzień, więc no jeżeli w najbliższym właśnie tygodniu no jakimś cudem, no lekarz mi pozwoli właśnie, że będę mógł ustawić kulę, no to a jak nic pewnie wrócę do szkoły, więc no No, wiadomo, jak to będzie, no, że odcinki no, będą najprawdopodobniej się pojawiać w weekendy właśnie, więc no, w zasadzie <laughs> najlepiej dla mnie, no bo no wiadomo, że no, najważniejsze dla mnie aktualnie no to będzie matura, więc no tak z moich spraw takich właśnie gdzieś prywatnych. I teraz czas właśnie na sparing pierwszy z GKS Stawiguda, czyli z ósmą drużyną tabeli i w grupie pierwszej klasy okręgowej. I tutaj wygrano 5-2 i gole strzeli Paweł Szymański, Kasper Nowicki, Karol Styś, a także dublet Tomka Śnieżewskiego. Więc no tak, no wynik na plus bardzo. No 5 strzelonych goli. No na pewno co martwi, no to znowu stracone gole, bo jednak no my co chwila właściwie tracimy gole w tych sparingach. No w każdym sparingu w zasadzie straciliśmy gole. Natomiast no nie straciliśmy oczywiście z Warmią Olsztyn, co o czym będę mówił oczywiście. Więc tak, no patrząc na nasze sparingi, no to tak, trójka od Polonii Lidzbark, dwa gole od Dębu Kadyny, jeden od DKS-u Dobre Miasto, jeden od Olimpii Olsztynek, nie, dwa od Olimpii Olsztynek, <laughs> przepraszam, dwa od Motoru i jeszcze właśnie teraz ostatnio we wtorek, w tamtym tygodniu oczywiście, właśnie dwa gole od GKS-u, więc no i tak, no mówiłem oczywiście o tym, że odcinek będzie albo niedziela, albo poniedziałek, no a tak jak wspomniałem, no po prostu no, nie chciało mi się zbytnio, a też no ja tak chodzę po prostu no, przy kulach, że mi ciężko po prostu by było wziąć laptopa wraz no, ze słuchawkami po prostu, czy też z myszką. No wiadomo, że mógłbym oddzielnie czy coś, ale no to i tak dla mnie mimo wszystko byłoby ciężko, patrząc na moją budowę ciała po prostu, więc no. Ale tak, no dopiero teraz właśnie to nagrywam, bo gdzieś Właśnie no w końcu mi się zachciało, no skoro mam już przy sobie właśnie laptopa, no to no, nagrywam po prostu. I nie pamiętam, do którego meczu się odnosi trener Burkhardt, ale coś było, że druga połowa lepsza niż pierwsza. Nie pamiętam, czy to było właśnie po meczu z GKS-em, czy to było po meczu w Olsztynie z Warmią na Dajtkach, więc no w zasadzie no nie pozostało mi nic innego, jeżeli chodzi o pierwszą część, no jak ją po prostu zakończyć. Tak więc to była pierwsza część tego odcinka, a teraz przechodzimy do drugiej części, więc tak, no po meczu, po sparingu <laughs> z Warmią Olsztyn, więc tak, no wygrano 3-0 i tak gole strzelali Karol Styś, Michał Gajewski, a także Piotrek Chmielewski. I na pewno się cieszę z tego, że Piotrek Chmielewski strzelił, bo to jest zawodnik, na którego no dobrze kojarzę jeszcze jak grał w Motorze Lubawa. Też oprócz tego no fajnie, że też strzelił Michał Gajewski, czyli zawodnik, który no, ma wzmocnić lewą stronę, jeżeli chodzi o czy to skrzydło, czy to bok obrony, no po prostu nie wiem, no wahadło, bo pewnie tak będziemy właśnie grać właśnie na wiosnę, no i na pewno jeżeli to, co cieszy, no to o czyste konto, no to zdecydowanie właściwie właśnie cieszy, jeżeli chodzi właśnie o to zwycięstwo. I tak podałem tutaj piłkarzy, którzy na pewno zagrali w tym meczu, patrząc na zdjęcia na profilu Warmii Olsztyn. Natomiast tam jeszcze widziałem jednego zawodnika, jednak nie jestem pewny, kto to dokładnie był. Jakby nie wiem, czy to był Filip Czerwonka, czy Oskar Gajewski, bo tak od tyłu to mi jest ciężko rozpoznać. Wiadomo, że tam był ogólnie na koszulce numer 8, ale no to w zasadzie mogło też być na przykład tak, że na przykład, nie wiem, Filipa Czerwonki nie było i na przykład Oskar Gajewski właśnie grał na przykład właśnie z ósemką w tym meczu, więc no nie wiadomo właściwie, jak to dokładnie wyglądało. A potem po prostu zawodników, na których byłem pewny, że właśnie zagrali w tym meczu, więc no. O, i tak, jeżeli chodzi o jeszcze najbliższy mecz, to tak, no zagramy oczywiście z Agatą Jęgłownik, czyli Jegłownik. Jeżeli powiedziałem Jęgłownik, to przepraszam bardzo, ale no czasami no, mi się tak zdarzało czasami po prostu, bo jak ja widzę po prostu nazwę tej miejscowości, to zawsze mam, kurde, w głowie to E, a nie E w nazwie właśnie miejscowości, więc no nieraz właśnie popełniał błędy, jeżeli chodzi o tę miejscowość, ale no ostatnio na szczęście no <laughs> tych błędów nie popełniał, więc no aż tak często to no. I jeżeli chodzi właśnie o ten najbliższy sparing, no to tak, no jeżeli chodzi o sytuację, jaka będzie kadrowo, no to no na pewno nie będziemy mogli skorzystać z młodzieżowców z rocznika 07, jak i 08, którzy no, będą grać po prostu o baraże, w barażach o Ekstraklasę juniora młodszego z Concordią? Z Concordią chyba, co nie? Dobrze chyba pamiętam. Tak. Tak, dokładnie. No to tak, no w zasadzie jeżeli chodzi o rocznik 08 i 07, no to w pierwszej drużynie to no, a co tak mamy, no to tak, no po kolei, no Jarek Julczak jest, no to, ale on nie grał oczywiście w sparingach. Antek Wojciechowski, który jest włączony oczywiście do pierwszej drużyny, właśnie został włączony do pierwszej drużyny, no został zgłoszony ogólnie właśnie do rozgrywek klasy okręgowej. Maciek Czajkowski też rocznik 07, co tutaj, no Paweł Kulpa też rocznik 07, Karol Łukasiak 07, co tutaj jeszcze, Oskar Wypych 08, więc no tych młodzieżowców, no którzy będą grali właśnie w tym sparingu nadchodzącym, no to w sparingu, no w tym meczu barażowym to no trochę nie będzie właściwie, ale no trzeba to jakoś przeboleć, no pewnie gdzieś dostaną szansę jacyś no starsi zawodnicy, na przykład senior starszego, no bo przecież trzeba pamiętać, że z Motor Lubowa na przykład no to zagrał Oskar Zabawa z rocznika 06 i on by mógł na przykład zagrać właśnie w meczu z Agatem właśnie jutro. I ten mecz w ogóle przeciwko drużynie z A-klasy, no to będzie rozgrywany o godzinie 13 w Idzbarku, więc na pewno na plus właśnie na naturalnej nawierzchni, że jednak no, nie będzie to na sztucznej murawie na boisku bocznym przy 3 maja, więc no, to jest na pewno na duży plus, że zagramy właśnie w właśnie Idzbarku Czyli no miejscowości, no, która jest no naprawdę blisko Ostródy, więc no duży plus, że akurat no, w Idzbarku właśnie będzie rozgrywany ten sparring, no bo no, też przecież Stomiń kilka razy się przygotowywał właśnie w Idzbarku, czy to jeżeli chodzi o przygotowania na hali, czy to też właśnie normalnie na boisku, bo to no, przecież zagrali i dwa sparingi oczywiście w Idzbarku, więc no. I tak no też jeszcze z młodzieżowców, no bo na pewno nie będzie brakować. No to jest oczywiście na przykład no Filip Wieliczko, który jest właśnie młodzieżowcem, no oprócz tego też jest Mateusz Rutkowski, który też pewnie zagra z właśnie takich młodzieżowców, którzy no powinni właśnie gdzieś no z pierwszą drużyną właśnie no, trenować, no oni są zawodnikami pierwszej drużyny, więc <laughs> no, no wiadomo, no rocznik 04 to muszą być właśnie w pierwszej drużynie, więc no. I tak jeżeli chodzi też o sprawy kadrowe, no to też zabraknie kilku piłkarzy, którzy pracują w wojsku, no to jest jakby no nieuniknione. Patrząc no niestety to, co robią rządzący. No ale też pewnie to jest po prostu tak, że ich wezwali czy coś, więc no pewnie po prostu nie wiem, jak to wygląda ze służbą wojskową, po prostu w sensie takim, że jakby nie wiem, czy to na weekend jakoś, czy coś, w sensie, że no bo jakby ja mam znajomych ogólnie, którzy są zapisani do wojska, no to tam pamiętam, że oni chyba jakoś, nie wiem, na weekend chyba wyjeżdżali, coś takiego, ale pewnie nie jestem. Ja nie wiem, czy jak to długo właśnie trwa, jeżeli chodzi właśnie o takie stawienie się po prostu w wojsku, czy to jest po prostu na weekend, czy to na tydzień. Ale jakby mi się kojarzy, że to chyba tylko na weekend po prostu. Chyba że to chodzi tylko o młodych, to nie wiem. Nie wiem naprawdę. Więc no. Ale to też gdzieś nieuniknione mimo wszystko było, patrząc na to, skąd pochodzą niektórzy nasi piłkarze, no bo na przykład no jest przecież No kilku zawodników gdzieś na przykład mieszkających w Elblągu czy coś, no gdzie wiadomo, że no na przykład Elbląg, no w szczególności przez Braniewo, no to się kojarzy właśnie z wojskiem, no też co tam, no Morąg na przykład też oczywiście, więc no więc na pewno te ubytki kadrowe właśnie będą na ten najbliższy sparring. Tak więc co, no nie pozostało mi nic innego, jeżeli chodzi o ten odcinek, jak się po prostu pożegnać. No, o odcinek po meczu z Jegłownikiem właśnie będzie pewnie albo niedziela, albo poniedziałek. No teraz obiecuję, że na pewno będzie tak właśnie, <laughs> bo o kurde, no po prostu no w ostatnim czasie no po prostu mi się nie chciało zbytnio właśnie nagrywać odcinków, więc no. Do następnego odcinka, trzymajcie się, narka.